To ja, no cześć, co słychać, hej! Jestem sobie zebra, co Zu się zwie. Ho, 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 ho. Mam mamę, tatę, prababcię mam i dziadków też przedstawiam wam. Ho, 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 ho. Zu lubi bawić się, Zu zaprzyjaźni się, Zu lubi bawić się i ciebie poznać chce.
Zu. Wielki wyścig.
Jacie, te samochody są bajeranckie. Jak Elsie zobaczy, to padnie. Elsie! Zaraz wyścig, gotowa?
Już nie mogę się doczekać. Wow! <laughs> Ale śliczniusie.
Prawda? Ten mój dziadek to jest zdolny.
Dziadek miał pomocnika.
No dobra, ja malowałem.
To co, jedziemy?
No pewnie. To tak, kto pierwszy okrąży dom, wygrywa.
Dobra.
Czekaj, polecę tylko wszystkim powiedzieć. Mamo, babciu, chodźcie, bo zaraz wielki wyścig.
Hmm?
Ojej, no tak, ale by było, gdybyśmy przegapiły.
Istna katastrofa. Już, Zu, już idziemy.
Super! Tato!
Skoczę na górę po prabcie. Będzie jej przykro, jeśli przegapi takie wydarzenie.
O tak, prabcia uwielbia wyścigi.
Tato! Tato!
Co się dzieje?
Przecież wyścig, zaraz się zaczyna.
Idę!
Szybko!
Ja? O, o, o.
O, uważaj!
Wszystko w porządku?
Tak, w porządku, przeżyłem. Pośliznąłem się. Ała! A! A, a, Boję się, że skręciłem kostkę.
Co się dzieje? Ojej, chodź, pomogę ci. Powoli.
Skoczę po jakąś maść i bandaże.
Au, a, a, o, a, a, o, a.
No ile można czekać?
Skąd mam wiedzieć? Hmm.
Może coś się stało? Leć sprawdzić.
Dobrze.
I jak lepiej?
Znacznie lepiej. Dziękuję.
Mamo, tato, babciu, ile można czekać na was? O, ojej, tato, co się stało?
Miałem taki mały wypadek. Pośliznąłem się i skręciłem kostkę.
Odpoczniesz kilka dni i będzie jak nowa.
Bardzo boli?
Nie, ani troszeczkę, kochanie. Tyle tylko, że czeka mnie cały długi dzień w tym fotelu.
Hmm, znam to. W zeszłym roku złapałem grypę i cały dzień musiałem leżeć w łóżku. Jaka straszna nuda.
Obawiam się, że i mnie czeka dzisiaj taka właśnie straszna nuda.
Hmm, nie ma mowy, bo ja ci dotrzymam towarzystwa.
Ale, Zu, a twój wielki wyścig?
Wyścig, nie wyścig, teraz ty jesteś najważniejszy.
Jak ładnie z twojej strony.
Nie będzie wyścigu?
No niestety, muszę pomóc tacie.
Ale ty, koleżanko, możesz sobie przecież pojeździć.
Nie będzie ci przykro?
No jasne, że nie.
<laughs>
Cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Brum, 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 brum! Cześć!
Zu, twoja kolej. Zu, kochanie, słyszysz mnie? Twój ruch.
A! No tak, przepraszam. Ech. Sześć. Jeden, dwa, hmm?
Brum, brum i kto wygrywa?
Trzy, cztery, pięć, sześć.
Zu, powiedz szczerze, masz ochotę w to grać?
Nie, nie mam. Przyniosę inną grę.
Hmm.
Hmm?
Brum, brum, brum!
Może tata nie zauważy, jak zrobię sobie szybki wyścig w ogrodzie.
Zuzu?
Mama? Bo ja...
Babcia była wzruszona, że zrezygnowałeś z wyścigu, żeby posiedzieć z tatą. Obiecała, że dostaniesz za to kawał czekoladowego ciasta.
Super! Ojej, zapomniałam, tata czeka na grę.
No to może... Może w rodzinie piekarzy jest córeczka?
Brum, brum, brum! Jupi! Brum, Brum, brum!
Mm.
Zu?
Hmm. A, no tak, córeczka. Jest córeczka.
<laughs> Zu, córeczka piekarza, nie panna Dorszowa.
Ups.
Słuchaj, może pójdziesz się trochę pobawić z Elsie?
Ale przecież się zanudzisz.
O mnie się nie martw, poczytam sobie gazetę.
Czekoladowy torcik dla wnusia o wielkim sercu.
Mm.
Mm.
Ale super, dziękuję.
Smacznego, słoneczko.
Wiesz co, to zostanę. Naprawdę, niech Elzy się bawi. Mnie to nie przeszkadza.
Mm. Mm.
Juhu! Brum, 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 brum!
Zu? <laughs> O, rany. A, jak jestem śpiący. Wiesz co, chyba się zdrzemnę.
Hm?
Nie pogniewasz się? Później dokończymy.
Ojej, no dobrze, ale na pewno?
Mhm.
Okej, ale jak się obudzisz, to natychmiast krzycz. Jestem, czekaj!
O, super! To co, ścigamy się?
No i pięknie. W takim razie gotowi? Start!
Elsie!
Ha?
Dzień dobry, kochanie. Słyszałam, że miałeś wypadek. Jak tam kostka?
O, znacznie lepiej. Siedzę i się nie ruszam.
E, a gdzie Zu?
Ha? O.
O, Zu, uważaj!
A? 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 A?
O. Ha?
Ha?
Ojej, Elsie, przepraszam. To wszystko moja wina.
Nic się nie stało. Da się to jakoś naprawić?
Tak, myślę, że bez problemu. Ale Zu, co się stało, co?
To przez tatę. Tata się obudził, a ja nie potrafię się bawić, kiedy on tam sam siedzi. Muszę wracać, przykro mi. A może namówię tatę, żeby się z nami ścigał.
Hmm?
Ale w fotelu?
Właśnie. Dziadku, da się dorobić kółka do fotela?
Kółka? No pewnie. <laughs> Świetne masz te pomysły.
Brum, brum. <laughs> O rany, ale bomba! Brum, brum. Zu, genialny pomysł, dzięki! Teraz już nuda mi nie straszna. Dziękuję.